Partnerem odcinka jest serwis G dwa A.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Bezlitosny wyzysk dzieci, pogarda dla biedoty i życie w syfie. No nie brzmi to jak super czas. Tymczasem z naszej perspektywy rewolucję przemysłową uznajemy za wspaniały okres. Ważny, przełomowy, to tak, ale wspaniały zdecydowanie nie, przynajmniej dla większości osób, które wtedy żyły. Ci ludzie pracowali ponad siły w fabrykach, kopalniach, a elity nimi gardziły. No chyba że można było na tych ludziach zarobić albo zrobić z nich atrakcję turystyczną. Przyjrzyjmy się dzisiaj w takim razie, jak wyglądała codzienność tych, dzięki którym w ogóle udała się ta brzydka rewolucja. Już teraz w Historii bez cenzury. Na dzień dobry, popularny ostatnio segment, nie zrozumcie nas źle. Tym razem bardzo zależy nam na tym, żebyście nie pomyśleli, że was nawołujemy do jakiejś bolszewickiej rebelii przeciwko prywatnym przedsiębiorcom. Już w niejednym odcinku wam pokazaliśmy, że byli również bardzo spoko biznesmeni, wielu ich było, takich, którzy się o ludzi troszczyli. To taka sama grupa społeczna jak każda inna. Są spoko ludzie i są turbokutasiarze. I tak samo było w czasie rewolucji przemysłowej. W czasach, kiedy jedni faktycznie chcieli zarobić, ale szanując zdrowie swoich pracowników, była też masa chciwych buców, którzy byli strasznymi pracodawcami, nie tylko dlatego, że byli łajdakami, ale też czasem byli łajdakami, którzy uwierzyli w to, że ich podejście do sprawy jest zupełnie w porządku i jest uzasadnione badaniami naukowymi. O tym dzisiaj też będzie. Okej, przenieśmy się już do czasów, kiedy większość miała bardzo źle, a tylko niektórzy naprawdę dobrze. Rozwarstwienie społeczne to jeden z bardzo charakterystycznych dla tamtej epoki elementów. A czy opływający w luksusy bogacze nie mieli bladego pojęcia o tym, jak żyją ludzie, którzy na co dzień zapieprzali w ich fabrykach? Mieli, żywo się tym interesowali, ale totalnie nie tak, jak sobie w tej chwili pewnie wyobrażacie. Bo w pewnym momencie w Stanach i w Anglii popularny stał się slumming tak zwany, czyli safari w krainie biedoty. Organizowano wycieczki do robotniczych dzielnic, w czasie których przebrani panicze i ich towarzyszki mogli zobaczyć, w jakich okolicach mieszka pospólstwo i jak ci ludzie się zachowują, a później na spotkaniach ze znajomymi opowiadali, że Mieli wrażenie, że są na innej planecie. Przy czym oczywiście to był tylko wierzchołek góry lodowej, to co tam obserwowali, bo gdyby weszli do jakiegoś robotniczego mieszkania, oczywiście je sobie dzisiaj opiszemy, to pomdleliby prawdopodobnie ze smrodu, a z robotniczej knajpy to najpewniej by w ogóle nie wyszli. Zróbmy zatem to, czego majętni turyści nie robili. Zajrzyjmy do przeciętnego robotniczego domu, a w zasadzie do izby, bo w takim pojedynczym pokoju mieszkało zazwyczaj około pięciu osób. Czasem to była rodzina, a czasem totalnie niespokrewnieni ze sobą ludzie, którzy po prostu przybyli do miasta na zarobek. Zrzucali się na czynsz, bo oczywiście o własnościowym mieszkaniu taki zwykły robotnik mógł sobie co najwyżej pomarzyć. Chodzi o izby w kamienicach czynszowych czy w domach pracowniczych. Mogło być gorzej? No pewnie, bo jeszcze można było wynajmować z kimś łóżko pół na pół. Nie to, że się w nim razem spało, tylko korzystało się z niego w systemie zmianowym. Ktoś miał na rano, więc spał w łóżku w nocy, a osoba, która miała na nockę, korzystała z niego w ciągu dnia. Pomijając niedzielę, to jednak w takim mieszkaniu spędzało się stosunkowo niewiele czasu. Tyle, żeby się przespać i coś zjeść w pośpiechu. I gdyby nie to, że warunki pracy były koszmarne, to w sumie można by stwierdzić, że uh, no to całe szczęście, że w takim miejscu człowiek przebywał względnie krótko. Większość z nas smród panujący w takim mieszkaniu zwaliłby po prostu z nóg. Wszyscy śmierdzieli, lodówek nie było, to zaraz, nie mogli okien otwierać. Niby mogli, ale powszechne przekonanie było wtedy takie, że to niezdrowe, zatem nie wietrzono. Jakie były skutki? Oczywiście takie, że w przeciwieństwie do ludzi zarazki miały komfortowe warunki, podobnie jak grzyb z uwagi na wilgoć. Można było ciężko zachorować od samego przebywania w takim mieszkaniu, ale czasem człowiek nie zdążył podupaść na zdrowiu, bo wcześniej spłonął. Lampy gazowe, naftowe, już nie wspominając o elektrycznych, były dla zwykłego robotnika nieosiągalnym rarytasem, w związku z czym przez bardzo długo najpopularniejszym źródłem światła, pozanaturalnym oczywiście, były świece, które jak przystało na otwarte źródło ognia, potrafiły narobić nie lada kłopotów, ale to nie wszystko, bo od tysiąc osiemset dwudziestego szóstego roku bardzo popularnym sposobem na rozpalanie świec były tak zwane zapałki Lucyfera. Wygodne, ale nazwa nie wzięła się znikąd, bo używano w nich białego fosforu. Może i ekstremalnie łatwopalnego, ale za to śmiertelnie trującego już w małych dawkach. Wisienką na tym syfiastym torcie był oczywiście fakt, że w takim mieszkaniu nie było ubikacji. Na korytarzach też, zakładając oczywiście, że mówimy o ubikacjach wpiętych w kanalizację. W niektórych miejscach nie było nawet wychodka na podwórku. Załatwiano się do różnego rodzaju pojemników, a ich zawartość później wylewano. Jak w mieście była rzeka, to najczęściej tam, czego efekty bywały po prostu okropne. Najlepszy przykład: londyński Wielki Smród z tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego.
Czerwiec wspomnianego roku był wyjątkowo gorący, do tego stopnia, że poziom wody w Tamizie opadł na tyle, że zaczęły się odsłaniać hałdy gówna zalegające na dnie. Niektóre miały nawet po dwa metry. Gnijące w letnim słońcu ścieki śmierdziały tak strasznie, że trzeba było przerwać obrady w Pałacu Westminsterskim, bo mości lordowie nie byli w stanie pracować, ale na samym smrodzie się nie skończyło. Bo oczywiście, że wodę do picia brano z rzeki, w której stosunek fekaliów do bardziej pożądanego H dwa O zmienił się zdecydowanie na niekorzyść tego drugiego. Efekt był taki, że błyskawicznie podskoczyła zachorowalność na cholerę, czerwonkę, dur brzuszny, a sytuację zmieniły dopiero ulewne deszcze, dzięki którym poziom wody w rzece się podniósł. Okropne, co? A jeszcze nawet nie zaczęliśmy mówić o warunkach pracy. Sześć z siedmiu dni w tygodniu prosty człowiek pracy zaczynał bardzo wcześnie, zwykle jeszcze przed świtem. Po zjedzeniu czegoś na szybko, z reguły to była jakaś wariacja chleba z ziemniakami, dymał do roboty na dwanaście szesnaście godzin z jedną przerwą na jedzenie. Zaraz, Jezu, ile? To było w ogóle legalne? Nie było nielegalne, ponieważ prawo pracy w zasadzie nie istniało, a co za tym idzie, nie było też żadnych norm, jeśli chodzi o warunki pracy i w związku z tym miejsca na takie fanaberie jak, nie wiem, wentylacja. W fabrykach było potwornie gorąco i duszno, co miało oczywiście bardzo złe efekty. Zacznijmy od chorób zawodowych. U włókniarek pylica, z kolei u hutników rozedma płuc, zatrucia rtęcią czy ropowica. Często śmiertelny ropień pod paznokciami, który robił się od pracy w smarach i olejach. Oczywiście choroby zawodowej nie każdy w swojej karierze musiał doczekać, bo można było wcześniej odpaść choćby na klasyczne zapalenie płuc z uwagi na ogromne różnice temperatur między tym, co było w środku, a tym, co się działo na zewnątrz, czy na popularne również wtedy choroby gastryczne. A to wszystko przy założeniu, że wcześniej człowieka nie zabiła maszyna, przy której pracował. Nie było żadnych norm bezpieczeństwa, liczyła się wydajność, a zatem skoro praca była długa, w ciężkich warunkach i monotonna, no to aż się prosiło o chwilę zgubnej w skutkach nieuwagi. Do wypadków dochodziło w zasadzie codziennie, ale nie rozmawiano o nich, w zasadzie o niczym nie można było rozmawiać. W wielu miejscach był surowy zakaz prowadzenia rozmów między pracownikami. Pilnowali tego nadzorcy. Oni byli odpowiedzialni za to, żeby normy były wyrabiane, a jeżeli nie będą, no to oni wylecą z pracy, więc pilnowali ambitnie, a jednak potrafili mimo wszystko znaleźć jeszcze trochę czasu na molestowanie pracownic. Czemu ludzie dawali się tak podle traktować?
Bo nie mieli wyboru. Na wsiach i w małych miasteczkach też była bieda, a pracy żadnej. Duże miasta i ich fabryki dawały jakąkolwiek szansę na zarobek. Wiedzieli to wszyscy. W związku z tym każdy, również szef fabryki, doskonale rozumiał, że na miejsce takiego jednego robotnika, w razie czego ma kilkuset chętnych, to też pozwalał sobie na fatalne warunki pracy i śmieszne pensje, które i tak jeszcze czasem były nieregularnie wypłacane albo w ogóle obcinane za byle głupotę w stylu spóźnianie się i to naprawdę niewielkie, albo rozmowę na produkcji. Przy okazji opisywania warunków pracy w czasie rewolucji przemysłowej często zapomina się o kopalniach węgla, bez którego przecież te wielkie fabryki by nie działały. Tam też godziny pracy były okropne, a warunki straszne, zdecydowanie odbiegające od tych stereotypów, jakie mamy, nie wiem, z teledysku do Zone chociażby. Nie, zdecydowanie inaczej fakty się miały. Górnicy godzinami zapierniczali na leżąco albo kucając. Nic im jednak nie ujmując, my skupimy się na jeszcze częściej pomijanym aspekcie, na pracy dzieci. Ktoś teraz pewnie powie, no dobra, ale ej, dzieci pracowały przecież już wcześniej. Jasne, ale w domu, w gospodarstwie, albo ucząc się fachu w małych zakładach rzemieślniczych od swoich najbliższych, albo parobkując u bogatszych gospodarzy. Natomiast jeżeli chodzi o takie zarobkowe tyranie, żeby dorzucić się do lichego, rodzinnego, robotniczego budżetu, no to to się właśnie zaczęło przy okazji rewolucji przemysłowej. Dla wielu szefów łajdaków dzieci, a zwłaszcza sieroty, to byli pracownicy wręcz idealni. Czemu? Bo można im płacić dużo mniej niż dorosłym, a poza tym w wiele miejsc nadają się lepiej. Do pracy w tunelach, pod maszynami, swoimi małymi, sprawnymi dłońmi zrobią często więcej niż powykrzywiani od roboty dorośli. To jednak nie wszystko, bo dzieciaki nieznające innych realiów bardzo szybko dostosowywały się do potwornych warunków pracy. A nawet jeżeli znalazły się jakieś zbuntowane egzemplarze, to można je było łatwo zmusić przemocą do posłuszeństwa. No i się nie poskarżą, to też plus. Sieroty, no bo nie mają komu, a dzieci, które mają rodziców, no to wielce prawdopodobne było, że ci rodzice też pracowali w tej fabryce, no i raczej będą się bali interweniować, bo co, jeśli sami stracą przez to pracę. Absurdalną rzeczą, jeżeli chodzi o wyzysk dzieci, jest to, że utarło się takie przekonanie, że w zasadzie nie dość, że jest to sytuacja niezbędna do rozwoju biznesu i ogólnie świata, to jeszcze dzieciom to nie przeszkadza. Mało tego, one to w sumie lubią. Twórcą tej śmiałej teorii był jeden z pierwszych teoretyków biznesu, który w swoich wypocinach starał się udowodnić, że praca w fabryce dla dzieci jest w zasadzie ekwiwalentem uprawiania sportu. Sprawia im przyjemność i jest dobra dla zdrowia.
Tymczasem to był prawdziwy koszmar, a to, że wiele dzieciaków faktycznie nie znało innych realiów, nic tu nie zmienia. Mamy relacje z Londynu, według których dzieciaki budzone przez rodziców do pracy po prostu zaczynały płakać, bo nie miały siły się podnieść. Były jednak zawlekane do fabryki, stawiane przy maszynach, no i zapierniczały po szesnaście godzin, a im dłużej, tym bardziej były zmęczone, tym łatwiej było o błąd i o pobicie pasem przez nadzorcę. Dzieci wracały do domu, jak ktoś z rodziców skończył zmianę, a po powrocie z fabryki były tak potwornie wycieńczone, że nie miały często siły nawet zjeść, po prostu padały ze zmęczenia, a według niektórych relacji pracowały nawet we śnie, bo ręce poruszały im się w taki sam sposób jak przy robocie. Dzieci były też szczególnie pożądane do pracy w kopalniach. Czemu? Z uwagi na ich rozmiary mogły wejść i wydobywać urobek z miejsc, gdzie dorosły człowiek by się nie zmieścił. Jak człowiek czyta opisy warunków pracy dzieci w kopalniach, to momentami się zastanawia, czy nie chodzi o jakieś kolonie karne, bo na przykład jedna z bardzo młodych górniczek wspominała, że pracowała godzinami na czworaka z nogami skutymi łańcuchem. A to wszystko oczywiście za absolutnie śmieszne pieniądze. Dziesięcioletnie dzieci zarabiały mniej więcej połowę tego, co dorośli, a pięcio-sześcioletnie dzieci, może powtórzmy wyraźniej, pięcio-sześcioletnie dzieci za swoją pracę dostawały w ogóle jakieś marne pensy. Czy wszystkie dzieci pracowały? Nie. Niektóre żebrały, inne kradły i te ostatnie, jak zostały złapane, to dostawały takie same wyroki jak dorośli za taki sam występek. Te dzieci również swojego czasu trafiały do więzienia dla dorosłych na odsiadkę. Czy w trakcie miały potworne doświadczenia? Oczywiście, że tak. Dopiero po jakimś czasie zaczęły się pojawiać poprawczaki, w których też łatwo nie było, a w ogóle był taki moment, kiedy dzieciaki do tych poprawczaków trafiały dopiero po odsiadce w więzieniu, jako wiecie, taki wychowawczy bonus. Oczywiście na wolność wychodziły jako dużo gorsi ludzie. A była kara śmierci dla dzieci? Była, chociaż takie wyroki wykonywano bardzo rzadko, ale żeby nie było za wesoło, to wiele dzieciaków za naprawdę głupoty w stylu kradzież zegarka skazywano na zsyłkę do największego więzienia Wielkiej Brytanii, czyli do Australii. I dla wielu to był koniec końców wyrok śmierci, bo umieralność w czasie takiej podróży, zwłaszcza wśród najmłodszych, była całkiem wysoka. My jednak wróćmy do wyzyskiwanych ludzi pracujących, bo zrobiło się o nich w końcu głośno za sprawą pewnego skandalu.
Po serii wypadków w kopalniach zainteresowano się tematem. W tych miejscach pojawili się inspektorzy i to, co opisali w raportach, wprawiło elity w oburzenie. Najbardziej to się podobno nie mogła nadziwić królowa Wiktoria, bo co to ma znaczyć u licha, że w kopalniach pracują kobiety z odsłoniętym biustem? Tak, to był największy problem, który podłapały kolejne gazety, no bo jak to się ma do wzorca żony i matki? No, doprawdy. W całym tym absurdzie był jednak pewien plus, chociaż i tak teoretycznie. Bo kiedy kurz po skandalu opadł, to ludzie zaczęli też dostrzegać inne niepokojące aspekty, jak na przykład okropne warunki pracy kobiet. Jednak efekt był taki, że żeby uniknąć kłopotów, wielu właścicieli kopalń po prostu profilaktycznie pozwalniało z roboty wszystkie dziewczyny, co sprawiło, że wiele rodzin już totalnie znalazło się nad finansową, życiową przepaścią. Co więcej, faceci przestali chcieć puszczać z powrotem do pracy swoje dziewczyny, kiedy takie możliwości zaczęły się pojawiać. Z jakiej paki? Bo przez ten topless skandal do górniczek przylgnęła łatka dziwek i jeżeli ktoś z prasy chciał w ogóle z nimi rozmawiać, to o tym moralnym aspekcie, a że dziewczyny przy okazji narzekały na pomiażdżone palce, ropiejące rany, potworne zmęczenie, późne powroty do domów, gdzie czekał je jeszcze drugi etat, matki i gospodyni, to już nie, to nie były nośne tematy dla mediów. Władze próbowały udawać, że coś robią, ale przez kawał czasu to było naprawdę żałosne. Na przykład w Anglii powołano inspektora, który miał pilnować godnych warunków pracy, ale był jeden na cały kraj, a poza tym nawet jak gdzieś przybywał, to wcześniej szef danego zakładu pracy dostawał informację o planowanej wizycie. Na szczęście taka sytuacja nie mogła trwać wiecznie. Z czasem zaczęły się pojawiać zmiany, prawo pracy, realna walka z patologiami. Natomiast jak długo sytuacja robotników zmieniałaby się na lepsze, gdyby nie wzięcie spraw w swoje ręce i wielkie protesty? No na pewno trwałoby to dużo dłużej. Zanim jednak nastąpiły te zmiany, to miliony ludzi żyjących w syfie swoim zdrowiem i swoim życiem przypłaciły ten wielki technologiczny krok ludzkości do przodu. Rewolucja przemysłowa miała swoje drugie, brudne i śmierdzące dno, o czym nie wolno nam zapomnieć, czytając choćby klasykę z tamtego okresu. Warto pamiętać, że w przeliczeniu na ludzkie losy, na każdą historię typu lalka przypadały tysiące takich jak Germinal pana Zoli.
Oczywiście kłamstwem byłoby stwierdzenie, że była to epoka nudna i nieistotna, ale na szczęście my możemy różne jej aspekty poznawać inaczej niż swojego czasu bogacze na robotniczym safari, bo chodzi mi o gry wideo. Jeżeli chcecie pozwiedzać ówczesne ulice, ale też inne zakamarki, no to znakomitą opcją jest Assassin's Creed Syndicate. Jeśli wolicie sprawdzić się bardziej jako zarządca, no to Anno tysiąc osiemset albo Victoria dwa, a jak wolicie przenieść się na drugą stronę oceanu, no to umówmy się, nie ma chyba lepszej opcji niż Red Dead Redemption dwa. Wszystkie te gry znajdziecie oczywiście w wybitnych cenach na G dwa A, a że z naszym kodem będzie jeszcze taniej, to nic, tylko wbijać w link w opisie, a potem grać, aż wentylator w kompie będzie furgotał. Polecamy Wam bardzo mocno G dwa A i widzimy się niedługo. Partnerem odcinka był serwis G dwa A. Wentylator w kompie będzie... <laughs> Jezus Maria.